Żeby Twoja marka była lubiana przez wszystkich? Powodzenia, ale to nie będzie sukces. Najgorsze, co możesz zrobić w marketingu, to naprawdę mówić do wszystkich i próbować być miłym dla każdego, bo wtedy nie mówisz do nikogo. Musisz jasno wiedzieć, dla kogo jesteś i równie jasno, dla kogo nie jesteś. Nie chodzi o to, żeby ignorować tę część odbiorców. Chodzi o to, żeby ich wkurzyć. Bo jak powiedziała Jane Won, założycielka Dermalogiki, jeśli chcesz zbudować silną markę, musisz wkurzyć osiemdziesiąt procent, żeby trafić w serca tych dwudziestu. To właśnie ci dwadzieścia procent będą Twoimi ambasadorami. To oni opowiedzą o Tobie znajomym, udostępnią Cię na grupach, wrócą do Ciebie, no bo poczują, że jesteś dla nich, że masz jaja, że masz wartości, że wiesz, kim jesteś. Wolę, żeby osiemdziesiąt procent mnie nie znosiło, a dwadzieścia procent naprawdę kochało. No bo wtedy wiem, że buduję markę, której się nie zapomina. I o to chodzi, bo dzisiaj uwaga to bardzo celna waluta i trudno jest na nią sobie zapracować.